Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, Słubickie Łąki, 27 listopad 2012. Dzisiaj kilka słów na temat zaakceptować, polubić i pokochać. Kogo? Co? Siebie. Przede wszystkim siebie. Ale trudno nam darzyć innych uczuciem miłości. Trudno jest dzielić się czymś, czego człowiekowi brakuje w stosunku do samego siebie. A niestety tak to wygląda w tych naszych dzisiejszych czasach, że bardzo, bardzo wielu ludzi, myślę, że zdecydowana większość, tak naprawdę nie lubi siebie. Tak naprawdę nie akceptuje siebie. A cóż tu mówić o kochaniu siebie? Więc wierzę, że początek jest w tym miejscu, w którym jesteśmy w stanie zaakceptować siebie. Początek jest w tym miejscu, w którym jesteśmy w stanie spojrzeć w lustro i zobaczyć kogoś, kogo akceptujemy, a może z czasem już kogoś, kogo lubimy, a potem kogoś, kogo kochamy. Myślę, że to jest podstawą, to jest fundamentem. Inaczej trudno cokolwiek zrobić, inaczej trudno gdziekolwiek w jakimś pozytywnym kierunku ruszyć. I ja wiem sam po sobie, wiem po swoim przykładzie, jak wiele okresów w życiu miałem takich, w których generalnie nie akceptowałem siebie, takich, w których nie lubiłem siebie, a nawet momentów, w których nienawidziłem siebie. Tak bywało, tak bywało. Ale gdzieś ta świadomość z czasem przyszła i świadomość tego, że ten kierunek jest właśnie taki, że potrzebuję zacząć od siebie, że jeżeli od siebie nie zacznę, to nic na zewnątrz mi nie wyjdzie. To wszystko będzie tylko sztuczne, to będzie jakieś fasadowe, to będzie takie na wierzchu, to będzie taka maska, to będzie takie coś, nie wiem, domek z kart stworzony, który przy pierwszym lepszym jakimś życiowym problemie, sytuacji momentalnie wyjdzie i okaże się, że ludzi też tak traktuję, jak traktuję siebie, że do innych też tak podchodzę, jak podchodzę do siebie. Dlatego tak ważne jest zaakceptowanie siebie, tak ważne jest polubienie siebie, tak ważne jest zakochanie się w sobie przede wszystkim, prawda? To jest podstawa, od tego się wszystko zaczyna. Na pewno trzeba to ćwiczyć, na pewno <laughs> trzeba być uważnym, na pewno w wielu momentach życia, w których coś sobie próbujemy zarzucać albo denerwujemy się na siebie, czy złościmy, no różne sytuacje są, prawda? Trzeba w odpowiedni sposób reagować. Ja staram się często rozmawiać ze sobą. Oprócz tego dialogu, który się ciągle dzieje gdzieś tam na poziomie podświadomości, mam ten dialog na poziomie świadomości. Często różne rzeczy analizuję, po prostu prowadzę ten dialog.
Uśmiechając się, myśląc o tym, tak jakby rozmawiały dwie osoby. <laughs> Bardzo często tak się dzieje. Nie będę może rozwijał tego tematu mocno, bo to jest takie osobiste, indywidualne dla każdego z nas, ale generalnie podstawą tego poukładania siebie, stawania się najlepszym sobą. Podstawą tego, tym startem, tym punktem wyjścia jest to, żeby zaakceptować, polubić i pokochać siebie. Do zobaczenia jutro na Kijkowym Szlaku. Hej!